Witam serdecznie. <clears throat> Dzisiaj taki odcinek wszystkim o niczym. E, mój dzień jak co dzień w Fish Roomie. Tu są cztery szczupieńczyki Normana, Aplocheilichthys normani. Cztery rybki udało mi się uzyskać póki co. E, I cztery wychowałem. Dałem teraz plankton e, i tabletki takie dla krewetek. Momentu, pokażę. Otóż i te tabletki Crusta Grande Netle, całkiem niezłe. No i towarzystwo szaleje. No, muszę sobie odłożyć. Towarzystwo szaleje. E, chciałbym w ogóle o tych szczupieńczykach. E, w zasadzie to nie są szczupieńczyki, bo one bardziej są spokrewnione z gupikami niż e, ze szczupieńczykami i należą do pięczniczkowatych. E, jako jedne z niewielu. O, tutaj widzimy, całe towarzystwo pada. E, miałem powiedzieć, e, jedne z niewielu pie-, pięczniczkowatych, które składają jaja. Tam wcześniej w tym akwarium, e, z którego pozyskałem te młode, gdzie mam całą grupę, miałem wypławki. E, no zobaczymy, teraz dodałem e, pierwotniaki. Tutaj też cały czas e, mam pierwotniaki, bo liczę na to, że coś się młodego pojawi. To dopuszczę. No te za niedługo e, będą mogły do rodziców pójść. Nie wiem, jak długo mógłbym je trzymać tutaj z krewetkami, bo oczywiście tam też mi się zalęgły krewetki. Gdzie są te dorosłe, może dlatego nie ma jaj. Całkiem możliwe. E, no i <clears throat> zastanawiam się, czy one polują na krewetki, ale tam tych krewetek przybywa, więc nawet jak polują, to niezbyt skutecznie. Tak obecnie wygląda baniak. No, rozwija się to jak chce, powoli bardzo, ale rozwija się. No i ten mech tutaj, e, on się nazywa Koralen Moss. E, strasznie ma ciężką nazwę po łacinie. Chlamydia chyba coś tam, ale nie jestem pewny. O, bucki i trochę różnych takich wolno rosnących mchów typu Phoenix Moss.
No tutaj już drobniczek to... <clears throat> Znaczy nie drobniczek, tylko drobnotek. Standard jak zawsze. Eee, pięknie się ta żabienica tutaj rozrasta. Z tym, że ona tak wolno rośnie, że nie stanowi żadnego problemu dla tego zbiornika, zresztą jest centralną rośliną. Eee, ostatnio było zapytanie o Falichthys tico. Eee, no jak widać są młode, jest ich kilka albo kilkanaście, ciężko stwierdzić. One się czają. To ciekawe, kurczę, troszkę powiększmy. Ciekawe przy tych rybkach jest to, że są tak małe, a przy okazji tak agresywne. Szczególnie samice. Tutaj samice widać. Co ciekawe, to samice dopuszczają samca do, do siebie, w tym sensie, że tu są dwa samce i dwie samice. No i te samice nie chcą za bardzo z tym samcem pływać jednym. Jest odganiany przez nie, natomiast tolerowany jest tylko jeden. I co ciekawe, widać po kolorystyce tej ryby, który samiec to jest ten samiec alfa. Eee, on jest e, dużo ładniej wybarwiony. To zresztą jest on. Samiec ma bardzo długie gonopodium. To jest charakterystyczne u tych ryb. To gonopodium tak ma gdzieś około jednej trzeciej długości ciała, może nawet więcej. Ten narybek, który tutaj pływa, to są młode samice. Tak mi się wydaje, bo one się trzymają razem. Gdzie jest ten samiec, ten beta? Tak muszę się przyjrzeć tutaj z boku. Nie wiem, gdzieś go przegoniły. No ale generalnie grupa powoli się rozwija. To zawsze cieszy. Natomiast yy, cofnę. Ten zbiornik jest za mały według mnie dla tych ryb przez tą agresję samic. No, tamten samiec cały czas gdzieś tam w krzokach siedzi. E, To nie jest dobre. Natomiast y, samce same wobec siebie, jeżeli nie ma samic, tak wtedy kupiłem sześć młodych ryb i okazały się samcami. E, te ryby nie były aż tak agresywne wobec siebie, jak e, w przypadku, kiedy sam, są samice. A co ciekawe, to nie samiec atakuje tego drugiego samca, tylko to samice go właśnie przeganiają.
Ciekawe zachowaniu tak małej ryby. Dalej. Tutaj dalej rozwijam tą e, populację moich gupików. Zobaczymy. O. Niestety tutaj przez to, że daję te pierwotniaki w tych akwariach, ciężko się filmuje. Jeden taki mi wyskoczył jakiś dziad, muszę go wywalić. O. Całkiem nieźle. Jest ich już trochę. Za jakiś czas znowu zrobię selekcję, jak się namnożą. No i mam też kolejną formę kolorystyczną. Te akurat pochodzą od Santa Maria Bleeding Heart, ale mam od El Tigre coś, co będę chciał rozwijać. A, u kolejnych gupików e, mam to Giga Rubber. No wybarwiły się już bardzo ładnie. Przybyło też młodych. Młode czają się tutaj w tym, o, widać nawet jednego, drugiego. Ta roślina to Najas guadalupensis, tak zwany gubigras. E, wszyscy hodowcy polecają to, myślę, przynajmniej e, ci dobrzy. No mam farta, bo e, zdobyłem, zdobyłem to myślę, kurczę, co z tą ostrością. E, niestety ta komórka już pada. E, no przynajmniej ci hodowcy, których znam, to polecają tą roślinę. Zdobyłem ją w ogrodzie botanicznym, dostałem od znajomych sadzonkę. W dobrych warunkach, może dobrych, to dość wytrzymała roślina, ale nie zawsze spaszą, spasują warunki w akwarium. Natomiast jeżeli jej spasują, no to rośnie po prostu na potęgę. Tak jak trawsko, można to przycinać bardzo łatwo. To benia, który muszę przeciąć troszeczkę, też gubi gras i moje tigery. Yy, no jest gąszcz straszny. Puszczam glonojady młode, bo one dobrze czyszczą glony na szybach, nie muszę czyścić szyb później. No ale ten gubi gras muszę przeciąć, no bo już ciężko mi jest nadkarmić, ryby nie mają gdzie pływać. Yy, tutaj jest ta panorama, którą mam, którą, na którą narzekałem, że w ogóle bez sens, ten połowa cylindra. Tutaj wcześniej trzymałem e, proporczykowce Aphyosemion e, bivittatum funge, ale samiec niestety wykończył mi samicę, więc przeniosłem go do samotnych samic e, Fundulopanchax amieti, bo tam z kolei wyskoczył mi samiec kiedyś tam.
No i siedzą sobie we czwórkę. Nie wiem, czy się zmieszają, ale i tak nie będę ich rozmnażał. Natomiast tutaj przeniosłem e, drobniczki jednodniówki Heterandra formosa. No i w ogóle ta populacja tych Heterandra formosa teraz się pochowały coś. E, wcześniej miałem je tutaj na regale w plastiku takim, ale namnożyły się. Przeniosłem je tutaj do większego baniaka. Wczoraj je przenosiłem dzisiaj, więc no, dzisiaj nawet dosyć ładnie żerowały, ale teraz już jest prawie godzina nocna, teraz będzie gasło światło, więc pochowały się. Młodych jest sporo, powyżej piętnastu odłowiłem, o, tam nawet płynie jakaś taka mała. One są tak małe, że ciężko tutaj filmować. W ogóle wspominałem o tym, że te panoramy są do dupy, jeżeli chodzi o filmowanie. No, ale myślę, że będzie im tutaj dobrze. Dałem pierwotniaki, więc woda jest taka, jaka jest. No i dodatkowo dałem neoplanarię. Z tego względu, że wypatrzyłem wypławka jednego. Tu jest taka fontanina różnych roślin. Wywłócznik, żabienica, e, chyba ozelot, ozelot ona się nazywa, albo leopard. E, Aponogeton, e, Madagascarensis, Nesea, e, Totala species, Amania species. No tutaj z przodu, o, to jest taka mała. Widzicie, młodych jest troszeczkę. A tutaj te kikuty to jest Alternanthera reineckii, która mi padła w akwarium innym. Tutaj jest dużo światła, więc mam nadzieję, że odrośnie to to. No jak nie, to trudno. Kiedyś sobie zrobię roślinniak, gdzie będę miał C O dwa, to będę mógł sobie najróżniejsze tam dziwne rzeczy trzymać. Yy, jakieś rzadsze, no niestety w low-techu różnie to tam bywa. O, kolejne młode, już podrośnięte. To ciekawe, bo y, tą pierwszą partię, co miałem ryb, pierwszą grupę, tam miałem trzy samce i... chociaż nie, dwa samce i chyba cztery samice nawet. W razie miałem ich y, troszeczkę więcej, nie wiem, o jedną, dwie ryby. Z tamtej grupy ani jednej małej rybki nie było, nic, y, koniec końców wymarły mi te ryby. Natomiast zdobyłem drugą grupę hodowlaną. Trzy samice, dwa samce, no i u tych ryb akurat nie ma problemu żadnego. Młodych jest dużo.
E, także coś nie tak było z tamtymi rybami. Czort wie, skąd one pochodziły. No te się ładnie mnożą naprawdę. O, tu kolejna młoda. To jest jakaś świeża. Były takie, y, widać, y, z wczoraj, przedwczoraj, czy tam przed, sprzed paru dni, bardzo małe rybki. Tych było dosyć dużo. Y, z dziesięć. No i takich parę podrośniętych już bardziej. A gdzie jest... Y, chciałem wam pokazać dorosłe ryby, ale pochowały się. Tutaj widzę samca. Nie wiem, czy go wypatrzymy. On był przed chwilą. O, jest. O, jest samica też. A nie, to dwie samice. No. Podstawą przy tych rybkach to jest tam woda około dwudziestu czterech stopni. E, taka jak dla gupików. Może być średnio twarda, mm, twarda, nie za miękka, bo one nie lubią takiej bardzo miękkiej wody. E, one w ogóle pochodzą z e, Ameryki Północnej. Dość mocno są rozpowszechnione, żyją w jakichś takich e, wolno płynących ciekach wodnych i wodach stojących, w różnych rowach melioracyjnych i tym podobne. To akurat samczyk jest. No i wytrzymują też stosunkowo niskie temperatury, co ciekawe. No ale ja i tak trzymam, no tu jest około dwudziestu czterech stopni. Z tego, co mi się wydaje, to jest najbardziej optymalna temperatura. Jeżeli chodzi o karmienie, to jedzą w zasadzie wszystko, co jest drobne. Ja daję dużo planktonu. No może to właśnie poskutkowało, że tak ładnie się rozmnożyły. Chociaż poprzednie ryby też karmiłem tym samym, a nie było żadnego sukcesu. Bardzo spokojne ryby, ale najlepiej trzymać je same w akwarium gatunkowym. No, krewetki można mieć, jak widać, mam tutaj krewetki. No, ale nie polecam żadnych innych rybek, bo one nie będą za chętnie wypływać wtedy. No i gąszcz. Musi być gąszczyk roślin. Dużo takich właśnie drobnolistnych, dlatego taka mniej więcej jest obsada roślin, jaka jest. Żeby to wszystko sobie narosło i był gąszczyk. No, bardzo mnie to cieszy.
Gupiki orange. No, odtworzyłem sobie populację tych ryb. Chwilę mi to zajęło, ale już jest ich sporo i są wysortowane. Ładnie się samce wybarwiły. Rzeczywiście są takie pomarańczowe. Bardzo fajne. O, jak ja kocham te, te zabawy z ostrością tutaj. Coś się podziało na tym aparacie i nie chce mi łapać ostrości. O, powoli, powoli. No, naprawdę ładne gupiki. Ej. Przydałoby mi się już większe, większe szkiełko. No, powoli, powoli do wszystkiego dojdziemy. Na razie nie jest jeszcze źle. Eee, o, zaraz się przewrócę. Eee, no, ale cieszy mnie, że wróciły do tej formy wyjściowej, co miałem. Bo strasznie mi pouciekały i w zasadzie zostały tylko dwa na koniec samce takie, które były takie jak trzeba. No i no, kilka miesięcy, ponad pół roku mi to zajęło, żeby wysortować te ryby. No ale te obecnie są takie jak te, które kupiłem w sklepie, co mnie cieszy. Co dalej? A, jeszcze pokażę Wam skrzeczyki. To akurat nie skrzeczyki, ale wypłynęło sporo młodych przed chwilą. No ale poruszyłem się tutaj, towarzystwo się pochowało. Idźmy do tych skrzeczyków. A to już jest skrzeczyk Trichopsis pumila. Przeciąłem im tu w akwarium dość mocno. Wypatrzyłem dwa dni temu młodego, takiego już około centymetrowego. Dalej nie mogę obczaić, gdzie one składają tą ikrę, żebym mógł albo całe gniazdo wyciągnąć, albo ewentualnie jak się młode wylęgną, to odłowić chociaż troszeczkę. Gdzieś w tym gąszczu. O, jest ten młody. Jest, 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 jest. No, fajny. Ciekawe, czy jest ich więcej, czy tylko jeden. No, te ryby lubią się czaić, to jest prawda. Lubią spokój, gęstwinę. No, ten baniak osiągnął ten stan zarośnięcia i zdziczenia, jaki ta ryba lubi.
To ukochane ryby mojej żony. Zobaczmy, czy da się powiększyć. O. Bardzo trudno rozróżnić płeć u tych ryb. O Jezu, maluch. No niestety dorosłe zjadają swoje młode, a przede wszystkim młode polują na siebie. No, staram się tutaj cały czas dawać żywy pokarm. No i jakiś efekt to przyniosło. Największy problem z tymi rybami, bo jeżeli chodzi o rozmnożenie, to nie jest jakoś trudne, ale problemem jest wychowanie narybku, który jest niezwykle drobny. No i trzeba dawać pierwotniaki. Ja tu też wrzucam regularnie takie pałeczki z pierwotniakami. Świetna rybka i, i naprawdę wystarczy jej niewielkie akwarium. Ja bym poleca, polecał takie pięćdziesięciolitrowe. One są tak małe w zasadzie, że można je trzymać nawet i w dwudziestolitrowej kostce. Ale w takiej kostce można trzymać tylko parę. No bo w końcu jeden samiec zabije drugiego. To tak jak z bojownikami. One potrafią być dość agresywne mimo wszystko wobec siebie. No, ale on takie pięćdziesięciolitrowe, długości sześćdziesiąt centymetrów, to jest sam raz. O, strefa gąszczy, korzeni i tak dalej. To może nie wygląda efektownie, ale robi swoją robotę. W zasadzie to najważniejsze jest przecież dobro ryb. No, dla mnie ten baniak jest całkiem malowniczy. Tutaj inny mega zarośnięty baniak. A tutaj trzymam proporczykowce Fundulopanchax mirabilis, ale je obczaić to jest strasznie ciężko. Niezwykle płochliwe ryby. Rzadko kiedy wychodzą. Ale chciałem się pochwalić, jak zarósł baniak ładnie pelią. Wszędzie pelia. No tylko tam, gdzie ją wykosiłem, to jej nie ma. No i dwa ładne gatunki kryptokoryn. Eee, Kryptokoryna albida brown. <clears throat> I to jest chyba kryptokoryna willisi, ale nie jestem pewny.
No w każdym razie ładnie kontrastują z sobą. No i cały baniak wydaje mi się, że wygląda naprawdę nieźle. Te samice gupika to wcześniej były te gupiki, ale one są tak sprytne, nie mogę ich za cholerę wyłowić. Jak tylko zdejmę pokrywę, to momentalnie one są szczajone. A tutaj lorki. Też fajna sprawa. O, wiaderko się odbija, to je zabierzemy. Kolejne zagęszczenie roślin. To są neony Paracheirodon simulans. Różnie tam w Polsce się nazywają, karłowaty, niebieski, nie wiem, ponoć zielony też. Są tylko trzy gatunki neona. Paracheirodon inesi, Paracheirodon axelrodi i Paracheirodon simulans. No i to jest ten najmniejszy gatunek. A to y, moje lorki. Dałem plankton i towarzystwo dostaje szału. Baniak im strasznie zarósł. Wypadałoby tu przeciąć troszeczkę. Ale nie chcę grzebać, póki co jeszcze nie trzeba. E, naprawdę świetne ryby. Polecam. Da się je rozmnożyć. Młode no nie są zbyt proste do wychowania, ale idzie to zrobić. A widzę, że już bateria mi pada. No to jeszcze tylko pięć minut będę ględził. Yy, to przejdźmy może obok. Tutaj już szczupańczyków też ostatnio dość mocno wyciąłem. Jak mnie nie było, yy, byłem na wjeździe w Polsce, no i ostatnio też miałem dużo pracy. Strasznie mi ten baniak zarósł, zacieniował mi alternatery, które, alternatery, które tutaj miałem, Reineckii Mini. No i te kikuty widzieliście o yy, drobnotek, nie, drobniczek jednodniówek, tak, drobniczek jednodniówek. A tutaj dałem e, Amanie Species w zamian za to. No, baniak też zarósł mega mechem w ogóle. Ranunculus w miarę daje rady tutaj, co mnie cieszy. No i takie, taki wyszedł baniak z tego. Wszystkie te moje baniaki zarośnięte zdziczałe, ale ja to lubię. Jest taka jakaś magia w tym, że to troszeczkę tak dziko rośnie.
Ok, na koniec jeszcze pokażę Wam szczupańczyki Normana. Tak obecnie wygląda baniak ze szczupańczykami. Dołożyłem trochę roślin pływających. Usunąłem to niebieskie światło. Oczywiście glony to dostawały szału przy tym świetle. Jeszcze ich trochę jest, nawet trochę dużo, ale no teraz już widzę zamierają. Także nie będę już stosował tego niebieskiego światła. Rację miał Anma Fish, pisząc, że to glony tylko z tego będą rosły. No, a grupa ma się całkiem dobrze. Przed chwilą dostały jeść. Trzeba uważać z karmieniem, nie za dużo karmić, bo e, bardzo szybko padają, jak są przekarmiane. Chciałbym zrobić filmik o nich, bo jeszcze o tych rybach nie opowiadałem, ale yy, najpierw chciałbym spełnić prośbę i zrobię filmik tematyczny o Labeo, a myślę, że następny będzie właśnie o nich. No, yy, ustawiłem światło tak, żeby były właśnie takie strefy mroku, czy też półcienia. No i czekam na młode, które się pojawią. Mam nadzieję, że będą wkrótce. O, pierwotniaki są dane. Nie grzebię, nie czyszczę szybek. Jak widać, e, troszeczkę za, zapyliły się, ale e, nie chcę ich płoszyć. Zobaczymy. Trochę dam im spokoju i zobaczymy, czy w ciągu miesiąca pojawią się jakieś młode, czy nie. Jak nie, no to trzeba będzie się zastanowić, co robimy źle, czemu nie ma młodych. Może to wina tych dranin. Nie chciałem, żeby były krewetki tutaj, no ale zalęgły się. Jakoś przeniosłem samice z jajami, teraz już jest ich coraz więcej. No. Co zrobić? Pozdrawiam serdecznie. Postaram się w ciągu tygodnia zrobić ten filmik o Labeo. W ogóle postaram się teraz, żeby było więcej filmów. Wkrótce tysiąc subskrybentów. O, przepraszam, telefon. Dobra, to pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia i usłyszenia w następnym filmie.